Warto podkreślić, że budowa Nan Madol była nie lada wyczynem inżynieryjnym. Wyspy były tworzone przez nakładanie warstw koralowców i bazaltowych głazów, a następnie wypełnianie ich ziemią i innymi materiałami. Samo zaplanowanie takiej konstrukcji zdradza wysoką, rozwiniętą architekturę i planowanie. Planowanie niemożliwe do spisania i powielenia budowniczym z powodu braku pisma czy nawet podstawowych petroglifów. Kultura jednak zaplanowała system kanałów wodnych, które otaczają każdą z wysp. Nie tylko służył jako środek transportu materiałów podczas budowy, ale także jako sposób na regulację przepływu wody, co pomagało chronić miasto przed erozją i atakami. Te kanały, zbudowane z precyzją, wykazują znajomość hydrologii, co jest imponujące, biorąc pod uwagę technologię tamtych czasów.